Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku, moi kochani, chciałbym głównie zaprezentować nowe karty w mojej kolekcji, jakie do mnie ostatnio dotarły. Zaczynamy tutaj od prawej strony. Wymieniłem się z Marcinem. Dostałem w sumie 3 karty. Te dwie są mi potrzebne do albumu, do kolekcji Stadium Chrome. Tutaj mamy refraktor Kaka z Milano i druga karta to Gavi Championship Contribution. Tak więc to sobie włożymy do albumu i powolutku, powolutku uzupełniamy tą kolekcję. Czyli tutaj mamy kolejną taką kartę. Ile tutaj w całości? 8 zawodników i tu 7, czyli 15, więc jeszcze kilka chyba brakuje. Kakę sobie też tutaj dołożę do tych pozostałych, bo zbieram tylko Milan, jeżeli chodzi o inne kolory. Tutaj mam Mbappé limit, jak się nie mylę, to jest do ilu? Do 75, numer 12, więc jeżeli ktoś zainteresowany, to chętnie mogę wymienić za coś konkretnego albo odsprzedać. Także to jest jedna sprawa. Odkładamy album. I teraz, moi kochani, przyszły do mnie kolejne karty z Toppsa. Też wymianka ze Zbysiem i tutaj <laughs> dostałem też pozdrowienia z Tucholi. Także kolejna karta do kolekcji z Krystali Milanu, Calabria. No i na ten moment mam 6 takich kart, brakują 3. Mamy tutaj właśnie Calabrię, Theo Hernandez, Rade Krunic, Ismael Bennacer, Fikayo Tomori, zawsze się mylę, i Olivier Giroud, czyli brakuje logo Milanu, bramkarz Mike Maignan i Rafael Leao. To są moje 3 brakujące karty. Następnie przyszła do mnie piąta brakująca karta Gold Rush z Vlahoviczem, więc na ten moment mam komplet wszystkich 6, jakie wyszły. Tutaj jest limit 72 na 100.
I numer jest 9, czyli moim zdaniem powinno wyjść 9 tych limitek Gold Rush. Tutaj Haller ma czwóreczkę, Mbappé ma trójkę, Gabriel Jesus ma jedynkę, Bellingham ma dwójkę i Santiago Gimenez ma szóstkę. Więc tak naprawdę piątka brakuje, siódemka i ósemka jeszcze, żeby był komplecik. Chyba że tutaj na Vlahowiczu jest pomyłka i powinna być piątka. To wtedy by to też pasowało do 6. Więc nie wiem, zobaczymy. Na razie nic nie ma na topsie, ani angielskim, ani niemieckim. W każdym bądź razie jest komplecik. Też tutaj wymieniłem kartę. Miałem podwójnego Gabriela Jesusa, więc wymieniłem go za Vlahowicza. Następna sprawa, moi kochani, wyszły takie nowe karty White Gold w Anglii. Jude Bellingham i Mason Mount. Karty ekskluzywne. Także są dwie nowe do kolekcji. I ostatnia sprawa to przyszła do mnie ostatnia brakująca karta Jumbo. W sumie było do zebrania 6 takich. Trafiłem Leao, Sadio Mane, Pedriego, Rodrigo, Grealish, a niestety nie udało się trafić Odegaarda, więc musiałem sobie zamówić. No i takim oto sposobem jest komplet, bo to też są karty do kolekcji, do obecnego Toppsa. A jak wiecie, ja staram się zawsze mieć wszystko, co wychodzi, więc również karty Jumbo są już w komplecie. Ok, moi kochani, to tyle na dzisiejszym odcinku. Dajcie znać, która karta waszym zdaniem najważniejsza, najbardziej cenna z tych wszystkich. No, patrząc na ceny tych kart, no to najrzadszą jest Vlahović. Jak wejdziecie na eBay, to gdzieś koło 5-6 stówek za tą kartę trzeba dać. Później karty White Gold, one też już koło stówki oscylują, 80-100 zł za kartę. Później karta Jumbo, też trzeba dać koło stówki. No i wiadomo, krystale są w miarę tanie, parę złotych za krystala. Tak więc dla mnie najważniejsza to oczywiście limitka Gold Rush z Vlahoviczem. Ok, moi kochani, to tyle z mojej strony. Dajcie znać, co myślicie odnośnie tych kart do mojej kolekcji. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!